Co się Pani kojarzy z Gdynią?
Mnie się kojarzy z Gdynią moja przyszywana ciocia, która tu mieszkała. Również mieszkała z mężem, który też mi się jakby kojarzy z tym. I byłam tu swego czasu na wakacjach, ponieważ przyjechałam właśnie już niestety po śmierci tej mojej cioci. Przyjechałam na dłuższy czas na wakacje do Gdyni i spędziłam no, cudowny zupełnie czas. Chodziliśmy na plażę, chodziliśmy na deptak z dzieciakami. W ogóle bardzo lubię to miasto. W jakiś sposób ono mnie uspokaja. Ma jakiś taki w sobie spokój, jakąś taką godność kobiety, no bo to w końcu Gdynia, no to kobieta, nie? Bo się kończy na A. Także mamy miłe wspomnienia. Ciocia moja była prześliczną kobietą, która w pewnym momencie wzięła ode mnie, ponieważ miałam problemy z utrzymaniem dwóch psiaków, wzięła ode mnie pudelkę, kiwusię. I ta kiwusia tutaj u tej cioci właśnie rozkwitła, oszczeniła się parokrotnie. Także bardzo miło to wspominam. Oczywiście nie raz tylko byłam w Gdyni, bo byłam również wcześniej na wakacjach, kiedy jeszcze żyła ta moja ciocia i kiedy mogliśmy jeździć razem na pikniki i spędzać wspólnie czas. Także to mi się najbardziej kojarzy.
W swojej bogatej karierze artystycznej grała Pani przeróżne role i popełniła Pani, że tak wyrażę, niejedno przekroczenie artystyczne. Jest Pani aktorką legendarną, która zasłynęła także właśnie z przekroczeń artystycznych w sztuce. Czym dla Pani jest przekroczenie artystyczne?
Myślę, że to jest jakieś przekroczenie też i samego siebie, to znaczy postawienie sobie dosyć wysoko poprzeczki. Poprzeczki nie tylko nawet, żeby odnieść sukces, prawda, ale również, żeby powiedzieć jakąś prawdę o sobie, która być może jest głęboko ukryta i której się właściwie nie chce powiedzieć. To znaczy wszystko w człowieku buntuje się przeciwko temu, żeby to o tym powiedzieć, ale potem się okazuje, że powiedzenie tego jest jakby, no może użyję tu zbyt dużego słowa, ale jest pewnego rodzaju misją. Tak prawdopodobnie się dzieje w Oczyszczonych, kiedy gram kobietę, która pragnie miłości. Myślę, że kobieta w każdym wieku tej miłości pragnie, niezależnie od tego, ile ma lat. I oczywiście obawiałam się bardzo reakcji ludzi na to, jak to będzie, to i bardzo się tego bałam. Okazało się, że ta reakcja była zupełnie nieprawdopodobna i właśnie jakaś taka, no, z aplauzem. Może nie wszystkich, prawda, bo cóż ja tam, cóż mogę wiedzieć, ale wiem, że wiele osób jakby poparło to,
No, słynna nagroda, prawda, za tą rolę, tak.
ten rodzaj i tak, właśnie, i te nagrody, no nagrody, no to też, bo to też no, nagroda Zelwerowicza jest jednak dużym takim osiągnięciem dla mnie. Przedtem jej nigdy nie dostałam, więc coś się musiało takiego wydarzyć, że to poruszyłam tym ludzi, bo to chyba chodzi o ten rodzaj szczególnego poruszenia. To może to chodzi o to przekroczenie. Oczywiście ta droga może prowadzić w bardzo złym kierunku, jeżeli to jest tylko przekroczenie fizyczne i dotyczy takiego widomego znaku na scenie. Dobrze jest, jeżeli się przekracza coś w sposób duchowy. Takim chyba największym przekroczeniem w tę stronę to było nagranie głosu Pana Boga w Księdze Hioba. Można powiedzieć nawet nadużyciem, prawda? Natomiast no, pokusiłam się o to, chociaż miałam bardzo duże wątpliwości, nawet chciałam w pewnym momencie poprosić świętej pamięci Gustawa Holoubka, żeby nagrał za mnie ten głos, no bo jakoś bałam się strasznie do tego podejść, ale po dłuższych zmaganiach zapytałam się sama siebie właściwie, o co tutaj chodzi i nagrałam głos swój, pełen miłości, zrozumienia i mądrości i jakiejś takiej pokory. Wydaje mi się, że to chyba było dobrze, chyba się Pan Bóg na mnie nie obraził. Ale nagrywając to, zrozumiałam bardzo dużo właśnie na temat z kolei Boga, wchodząc w jego rolę. Jakiż On jest samotny na tym swoim szczycie, jaki jest bezradny wobec nas i jak bardzo chciał, żebyśmy go kochali.
W Grace i Gloria też pani prowadzi swoisty dialog z Bogiem, prawda?
Tak. No, Gloria jest bardzo wierzącą osobą, aczkolwiek też ma w pewnym momencie jakiś moment takiego załamania, prawda? Co oczywiście wszystko zostaje potem wyjaśnione. Gloria ma inny problem. Gloria tak naprawdę ma problem w kontaktach międzyludzkich, prawda? To czegośmy doszli na próbach, że ona się kontaktuje z Bogiem, ale ma trudności ze skontaktowaniem się z drugą osobą. I kiedy właściwie sztuka, można powiedzieć, kończy się jakąś miłością tych dwóch kobiet, że one po prostu potraktowały siebie wzajemnie, jedna od drugiej coś wzięła, ale również i Grace, bo też nie wiadomo, jak jest z tym Royem, prawda, z tym jej wnukiem. Czy ona tak naprawdę wchodziła w te kontakty tak do końca, czy to też nie było, czy to nie sprawiało jej problemów. Że ona w jakiś sposób też się oczyszcza pod koniec i też, no też nie tylko mówi o tym, prawda, ale również zaczyna wprowadzać, można powiedzieć, przykazanie do swojego życia. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego, prawda? Czyli uczy się, w jaki sposób kochać.
Grace i Gloria to, można powiedzieć, taka sztuka benefisowa, prawda? Z okazji też między innymi uroczystości pani urodzin.
Tak, to...
Czy pani miała wpływ na wybór akurat tego tekstu?
Nie, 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 to był przypadek, dlatego że ja tak nie lubię żadnych takich rocznic i tak dalej, ponieważ jak reżyser mi zaproponował tę rolę, akurat tak się składało, że to było kilka lat temu i pomyślałam sobie, że to może być tak, ponieważ taka byłam szczęśliwa, że dostałam taką rolę i chciałam w jakiś sposób, ponieważ kilka razy też mu odmówiłam, bo nie miałam kiedy, chciałam jakoś tak dodatkowo uhonorować tę sztukę i jego i dać również to, że to jest mój tam jubileusz, żeby to miało dodatkowy jeszcze jakiś taki wymiar, z czego reżyser się bardzo ucieszył i wziął to pod uwagę.
Skąd ten pomysł? Zagrała pani już tak wiele tak niezwykłych ról. Czy ma pani jeszcze marzenie artystyczne?
Oczywiście, że mam. Oczywiście, że mam. To znaczy, faktem jest, że zawsze są role, zwłaszcza to się dzieje w teatrze Warlikowskiego. To znaczy, on zawsze wymyśli coś takiego, że czego ja się nie spodziewam, mam nadzieję, że dalej mi coś takiego wymyśli. Ostatnio
A długo musiał panią namawiać do roli w Oczyszczonych?
no trochę mnie namawiał. To znaczy, ja już właściwie dosyć, ja się trochę zgodziłam w ciemno, bo namawiałam go, bo on mówi, że on nie wiem, czy on może taką zrobić sztukę, bo to jest odważne. Ja mówię, to trzeba być odważnym i tak, a potem jak przeczytałam, to Matko Boska, włosy mi stanęły na głowie. Ale namawiał mnie, ale ja się wycofywałam kilka razy, ja się strasznie, strasznie się bałam tej roli, więc troszkę musiał pracować nade mną, ale potem jak już zaskoczyłem, że wiedziałam, o co chodzi i co my mamy powiedzieć tą sztuką, że mamy powiedzieć o tym głodzie miłości, to w tym momencie pomyślałam sobie, że trzeba to zrobić.
Wracamy do marzenia.
Ale jeszcze właśnie, ale jeszcze taką rolą, ostatnią, która mnie też zainteresowała, no to była rola rabina w Aniołach, gdzie wstaję i muszę powiedzieć monolog jako rabin, prawda?
W Aniołach Ameryki.
Więc to też
Tam pani gra chyba trzy role, tak?
ja tam grałam dwie role, to znaczy też nie zawsze, ale grałam właśnie rabina i matkę. No matkę to tak jakby trochę z mniejszą chęcią, bo już tych matek się nagrałam i to takich różnych też nieudanych i biednych. Natomiast rabin, no to mnie podniecało bardzo. I rzeczywiście grałam tego rabina bez żadnej charakteryzacji, tylko w kapeluszu, czyli jakby tylko wnętrze, to co on niesie, jakby temat tego rabina, to mnie interesowało. I to, natomiast ja tak trochę zaczęłam myśleć, <clears throat> zwierzę się tutaj akurat panu i państwu, zaczęłam myśleć trochę, bo przedtem w ogóle nie brałam tego pod uwagę, uważam, to jest osobny zawód, ale przyznam się, że zaczęłam trochę myśleć o reżyserii.
Nie wiem, myślę, że to byłoby dla mnie bardzo ciekawym doświadczeniem. Zobaczyć, jak się coś, oczywiście bez mojego grania, żeby patrzeć na kolegów i to wcale nie w Warszawie. Właśnie myślałam, żeby jednak zrobić to poza Warszawą, w teatrze, właśnie z tych aktorów, którzy są w danym teatrze. Pomału się do tego przygotowuję, ale przede wszystkim muszę znaleźć sztukę, bo to jest strasznie ważne, co chcę powiedzieć, ale no jakoś to mnie zaczęło ostatnio interesować, no bo nie zawsze taką rolę mogę dostać, którą ja sobie wymarzę, więc żeby nie tracić tak zwanego czasu, a jeszcze się rozwinąć na tyle, na ile mi czas pozwoli i życie, to jeszcze spróbowałabym coś takiego.